Siemanko, jestem Nirox, a to jest pierwsza moja seria na YouTubie Tibijska. Wymyśliłem sobie taką serię, dlatego że powróciłem do Tibii. Chciałem grać moim Knightem, tam setny level około, ale uznałem, że chcę zrobić tak, że będę grał całkowicie od zera, nie inwestował nic w postać. Jedyna rzecz, którą będę inwestował, no to jest pac. Nie zamierzam tam robić jakiejś serii fast to pac, ani nic takiego. Będę po prostu chciał grać tą postacią od zera, nie poświęcając na nim za dużo czasu. Ale myślę, że tak odcinek na tydzień około będę planował robić. Jedna rzecz, którą na pewno chciałbym powiedzieć, to że w tej serii nie będę się skupiał na wbijaniu levela, jakimś tam tryhardowym expieniu. Będzie to głównie zarobek, bestiarki, może jakieś achievementy, outfity, mounty. Jak widzicie, na początku wybrałem się na Venorę, na Marstalkery, Swamplingi, Salamandry, żeby zarobić trochę kasy. Jako że zacząłem od zera, a planuję grać pod Axa, no to jedynie miałem pod ręką hatchet, więc strasznie mozolnie to idzie. Napotkałem też dwóch ludzi na respie. O, teraz outfit w końcu ustawiłem, bo w tą porcie mi się nie chciało. Plan jest zarobić w pierwszym odcinku trochę kasy, kupić jakieś itemy. Nie wiem, czy będę tu robił od razu bestiarę. Na pewno posiedzimy tu trochę. Fajny zarobek, bo dropi dużo itemów wartych tam kilkaset GP, a i ze Swamplinga spada ta rączka, która jest bodajże z 2K na tym serwerze warta. A, gram na serwerze Bona. Nie nauczyłem się jeszcze żadnych speli, więc biję tymi podstawowymi. Jestem trochę tak szczerze nieprzygotowany do tej serii. Nie grałem w Tibie dawno na realnej Tibii. Grałem czasami na jakichś OTS-ach, ale głównie to były retro. Dlatego dużo rzeczy, które doszły, są mi kompletnie nieznane, szczególnie, że mówię, no nawet jak grałem, to miałem tam setny level. Miałem też jakiegoś tam maga, ale no też nie za wiele kontentu, że tak powiem, poznałem, więc na pewno to też będzie rzecz, którą będę chciał robić, czyli poznawać content, podkrywać jakieś nowe wyspy, nowe potwory. No jak widzicie, na razie zabijam sobie te potworki, nie idzie to jakoś tragicznie, bo one są strasznie słabe, ale nie ma też szału. Parę tam itemków wydropiło. Mam nadzieję, że Uda mi się, powiedzmy, do końca tego miesiąca nazbierać na jakieś przyzwoite EQ, nauczyć się speli, może wbić dwie bestiarki, zobaczymy. No, na razie tam wyszedłem z tamtego respa, bo biegali ludzie, ale też chciałem coś kupić. Jak widać, broń będę chyba kupował, albo i nie. Ale z tego co pamiętam, to teraz na Swamp Trolle pójdę, tam wiadomo też są te Medicine Pouche, które można sprzedać chyba za 5K na tym serwerze. Bijemy po drodze jeszcze trochę swamplingów. Zbieram wszystkie GPki, prawdopodobnie będę w przyszłości też chciał nazbierać na Gold Poucha. Ale oczywiście nie kupując go za złotówki, tylko w 100% zbierając w grze, więc to też na pewno bardzo dużo czasu zajmie. No, tutaj próba walki z Water Buffalo nieudana, bo niestety nawet się w niej nie przebijam. Ale muszę pamiętać, żeby później na nie przyjść i też zabić ich, bo z tego co pamiętam starczy ich zabić 5 czy tam 15. Mamy bestiarkę. Tutaj biegam w koło po swampie. No, liczyłem szczerze bardzo, że mi się uda ze swamplinka wydrobić ten item, bo on już by dał tam jakiś start. No ale na razie bez sukcesów. Wszedłem też w Axa, bo to jest moja ulubiona broń. Wiadomo, jakbym poszedł w Sworda, to bym na początku miałby ten Scimitar. Czy jakoś tak jak się nazywa, nie pamiętam, jakiś tam miecz po prostu. Ale chciałem pod Axa, lubię tą broń. Wiem, że Axy są chyba z reguły droższe niż inne bronie. Ten sam wygląd tych broni mi się bardziej podoba. I znowu powrót do depo. Chyba chciałem tego Orchis Axa kupić. Próbowałem sprzedać jakieś przedmioty, żeby mieć kasę, ale oczywiście źle wyszukiwałem, bo ich nawet nie wrzuciłem do depo. I po jakiejś zaniżonej cenie sprzedałem, no ale broń lepsza kupiona, może lepiej się będę przebijał. Łopatę kupiłem. Właśnie z łopatą to jest tak, że dopiero później odkryłem, że jest tam przejście, które nie wymaga łopaty na Swamp Trolle, ale ja grając na starszych wersjach Tibii na OTS-ach zawsze wchodziłem tym wejściem właśnie, do którego idę, takim lewym przez rotformy i kompletnie nie miałem pojęcia nawet, że da się inaczej dojść. Tutaj oczywiście zabijamy wszystko po drodze. Walka z rotformami, no i już niedługo na Swamp Trollach będziemy.
Pierwszy Swamp Troll zabity. Dużo właśnie jest zawsze problemu, przynajmniej ja mam, bo nie ogarniam, żeby wszystkie te przedmioty, których nie chcę zbierać, żeby je wyrzucać z autoloota. Będzie potyczka ze szkieletonami. Spoko miejscowa, ale dużo ludzi. Nie pomyślałem o tym, żeby po prostu iść na Port Hope. Ze względu na to, że jest to miejscówka premium, to mniejsza szansa na to, że ktoś będzie tutaj, jak widać, są trolle powybijane, czyli na pewno ktoś biega, no już nawet nie chciałem się cofać, bo wiedziałem, że w tej drugiej miejscówce, na której chciałem siedzieć, też byli ludzie. Na razie bez sukcesów, ale z tego co pamiętam, jakiś medicine pouch się uda zrobić. Zabijam też przy okazji cave raty, bo jak mówiłem, planuję bestiarki wbijać, więc wszystko dosłownie będę pił, wszystko po drodze, czego nie mam w bestiarce. Dalej się też zastanawiam, chociaż to jeszcze daleka droga do tego, ale jakie będę chciał czarmy odpalić. Tutaj ze slagami lekki problem był. Jednak z tymi przedmiotami ciężko je obić, ale jakoś się udało Teksturą Infir wyleczyć i je zabić. Level też powoli do góry rośnie. Wiadomo, na początku te levele będą dosyć szybko leciały, później pewnie wolno, bo będę bił jakieś śmieciowe potwory do bestiarki, a niewiele one expa będą dawać. No ale taki jest mój cel gry, taki sobie obrałem. Ubrałem się też w Barbariana, bo to jest jeden z moich ulubionych outfitów, więc prawdopodobnie też będę go chciał zrobić. Wątpię, że będzie mi się chciało zbierać wszystkie itemy samemu, ale na pewno po prostu będę zbierał jakieś inne przedmioty, je sprzedawał i kupował itemy pod outfity. Mamy też pierwszy Medicine Pouch do ustawiania lootbagów. No ale wiadomo, jak to te początkowe levele, wszystko idzie tak mozolnie trochę, jak się nie ma wyskilowanej postaci, nie ma się jakichś tam lepszych przedmiotów. Robię sobie spokojnie kółko po całym respie i powoli jakoś to leci. Problem jest właśnie z tym aksem. Z tego co wiem, można by było kupić taką postać wyskilowaną po niedużej cenie.
Ale uznałem, że jednak większa satysfakcja jest ze stworzenia samemu postaci od zera. Właśnie nawet trochę satysfakcji daje to, że tak się męczyłem z tymi swamp trollami, czy nawet raty czasami nie umierały na hita. No wiadomo, jakbym kupił tam jakąś postać z 120 skillem, no to prawdopodobnie do jakiegoś 50 levela to wszystko praktycznie by na hita padało. No to też nie o to mi chodziło. Ja chcę poznać całkowicie grę od zera, poczuć jakby jak silne są te stwory. No a taka postać wyskilowana by tego nie oddała. Właśnie te slagi też tutaj biłem i wydaje mi się, że gdzieś kiedyś u kogoś widziałem, czy to na streamie, czy gdzieś, że jest jakaś chyba lepsza respiarnia tych slagów. I na to też bym chciał bestiarkę zrobić. Więc będę musiał tego poszukać. No, ale na początku pewnie siądą swamp trolle, tamte swamplingi i tak dalej też będę próbował. No a póki co powoli się będę zbierał do wyjścia. Było jakieś tam krótkie ekspionko. Albo jeszcze zrobię jedno kółko. Myślałem też o tym, żeby w jaki sposób nagrywać te odcinki, bo spotkałem się właśnie też na YouTubie, że dużo ludzi nagrywa takie przyspieszone i później dogrywa głos i w sumie spodobała mi się ta konwencja, sam chciałbym tak robić, no i mówię, dobra, zacznę. To jest wiadomo, pierwszy odcinek, mam trochę problem też gadać do mikrofonu. Kiedyś miałem tam jakieś podejścia nagrywania, no ale zupełnie inna wizja była, bo jak już gdzieś coś nagrywałem, no to było nagrywane na bieżąco, gdzie na bieżąco gadałem, co się dzieje, na przykład jak w Lola tam próbowałem sobie nagrywać, a to jest troszkę inaczej. Udało się nawet zrobić dodatkową tą łapkę, nie wiem, co to jest w ogóle, jakiś kawałek drewna z tego swamplinga, no ale też to jest z tego, co pamiętam, warte z 2K. Lekki profit zaliczony, w sumie to nawet nie lekki, bo jak na ten level to myślę, że sporo jest zarobione. Się nawet udało przebić Water Buffalo, ale no bez sensu go zabijać, bo to by za dużo czasu zajęło, za mało by dało. A tutaj jeszcze sobie pójdę Medicine Pouche wymienić. Liczyłem trochę na szczęście, mówię, no jakby się udało w pierwszym odcinku zdobyć, to by było zajebiście. No ale niestety nie ma sałaty. I w takim razie dzięki za oglądanie. Zapraszam Was do następnego odcinka. Mam nadzieję, że uda się go nagrać, że się nie poddam. I będziemy wspólnie mogli śledzić historię tej postaci. O, tutaj jeszcze próbowałem wyprzedać trochę przedmiotów, trochę hajsu mieć. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!